Testy przeprowadziłem na kilku różnych glebach, więc będziemy widzieć na filmach, jak maszyna pracuje już na uprawianej glebie, na glebie, która została świeżo po koparce rozplantowana, w miejscu, gdzie rośnie trawa.
Międzyrzędzia albo jakoś wąsko działeczkę. No i co? I teraz zobaczcie, jak ta glebogryzarka pracuje. Wjeżdżamy sobie na teren, który został uprawiony. On jest co roku uprawiany i teraz było ostatni raz, tutaj były ogórki przejechane po tych ogórkach talerzówką, no i w tym miejscu już będą pewnie prawdopodobnie maliny. No i trzeba całą tą działkę, to znaczy całą, tutaj tak jak właśnie przejeżdżam, do siatki wyrównać. No i ta robota po tej glebogryzarce, jak możecie sami zobaczyć, wygląda super. I resztę testu zobaczycie w przyspieszonym tempie. No i też możecie zauważyć, że na takiej glebie, która była już uprawiana, ja idę sobie obok tej glebogryzarki, nie trzymam jej w ogóle za dwie rączki, tylko cały ten obszar zrobiłem idąc obok glebogryzarki, w ogóle nie zadeptując tej gleby, więc jak mamy właśnie taką glebę już uprawianą, można fajnie na gotowo sobie zrobić i w to po prostu już sadzić, czy tam siać jakieś warzywka albo inne rośliny. Ważne jest to, że trawa, która tutaj jest wokół, ona nie została skoszona, nie została ścięta i wjeżdżam glebogryzarką właśnie w taką dużą trawę. No i powiem Wam, że jestem zadowolony. No i została posadzona, jak widzicie, borówka, a międzyrzędzia po prawej stronie widzicie są tradycyjnie rozgrabione, po prostu grabie rozrównane. A tutaj w tym rzędzie przejechałem glebogryzarką. No i po glebogryzarce jest naprawdę super, super zrobione. No i robota idzie, no nawet, no, mógłbym powiedzieć 2-3 razy szybciej, ale to jest chyba z 10 razy szybciej, bo gleba jest spulchniona. I podsumowując po pierwszych testach, glebogryzarka zrobiła na mnie naprawdę duże wrażenie. Jestem bardzo z niej zadowolony.